Szefowa misji Międzynarodowego Funduszu Walutowego na Polskę powiedziała, podejrzewam, że z pewną radością w głosie, ukrywaną dobrze, od przyszłego roku znów czeka Polaków zaciskanie pasa. Kurczę, patrzcie, syty głodnemu każe zaciskać pasa. Se, sama se zaciśnij, babo. No ale faktem jest, że przyszłoroczny budżet kraju będzie przypominał walkę szermierczą, same cięcia. I już wiadomo, że będzie to budżet mniejszościowy, mniej będzie pieniędzy na wszystko. Na kulturę, naukę, alkohol i wiele innych ważnych dziedzin. Poza, te, poza jednym wyjątkiem, administracja publiczna. Administracja rozwija się nam dynamicznie, z polotem i rozkwita jak kwiat niejednej nocy. Tak bujnie kwitnąca gałąź gospodarki potrzebuje coraz więcej paliwa, coraz więcej pieniędzy na jeszcze dalszy, dynamiczny i owocny rozwój. I je dostanie. A żeby dostała, to my musimy właśnie zacisnąć pasa. Tylko, tylko ileż dodatkowych dziurek można jeszcze zrobić w tym pasie? No, no góra żadnej, prawda? Już ten bolec do, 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 do dziurki wchodzi w tyłek, zaczyna kuć. Ale ograniczać się trzeba, żeby administracja miała się lepiej. To jest myślenie przyszłościowe, bo a nuż dostaniemy tam robotę. Dobra, żartowałem. No ale słuchajcie, ja nie wiem jak wy, ale Tak, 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 takie mam zdanie, że my byśmy chętnie się ograniczali i zaciskali co tam trzeba, żeby doczekać lepszych czasów, bo dobre już były, ale jak z nami ściskać będzie też i rząd, i cała administracja. Nie, niech będą jak Bonaparte. Dajcie przykład, jak zaciskać mamy. Ktoś kiedyś proponował, żeby w ramach oszczędności ograniczyć liczbę posłów. No ale nie można było, bo okazało się, że oni są już wystarczająco ograniczeni. Tak więc no niestety wszystko spoczywa na naszych barkach. Nie jesteście dumni?